Najwyżej z polskich zawodników na czwartym miejscu po trzech etapach jest Szymon Gospodarczyk, pilot Francuza Claude'a Fournier. Oni jadą czterokołowym pojazdem w kategorii side by side, inaczej UTV, to znaczy użytkowym samochodem terenowym. Z Szymonem Gospodarczykiem rozmawia Tomasz Gorazdowski.
Jak się, Szymon, czujesz na tym niespodziewanym dla siebie Dakarze, bo i ty się dowiedziałeś o tym, że pojedziesz na Dakar dość niedawno.
Dokładnie, dowiedziałem się kilka dni przed wylotem, że zdarzyła się taka historia, że potrzebny jest pilot. No czuję się tutaj bardzo dobrze, no jak na razie ten rajd nie różni się niczym innym od rajdów do Pucharu Świata. Chodzi tutaj tylko o to, że to jest podwójny rajd maratonowy, czyli to trwa 2 tygodnie i to jest jakby największy problem tutaj. No ale tak to czuję się naprawdę dobrze, nawigacja nie jest trudna, warunki nie są trudne. Auto jest mi bardzo dobrze znane, kierowca trochę mniej, ale widzę, że bez problemu sobie radzi.
Z jakimi nadziejami tutaj przyjechałeś na Dakar i z jakimi nadziejami jedziesz? W podium pewnie nie celujecie, ale założenia jakieś są.
Jadąc Polarisem Dakar, trudno jest w ogóle mówić o walce o podium, bo
Powiedzmy, co to jest ten Polaris.
to jest taki pojazd czterokołowy, ludzie się śmieją, że to taki łazik marsjański. Taki pojazd czterokołowy, który jest w klasie UTV, czyli jakby zaliczany do quadów, ale jednak nie jest razem z quadami, tylko jest jakby osobna klasyfikacja na to. To jest silnik, pojemność 999 cm3, około 100 koni mocy, napęd na 4 koła, bardzo dobre zawieszenie. Taki, można powiedzieć, bezpieczny pojazd, nie za szybki, bo maksymalna prędkość przy pełnym zatankowaniu to około 100 na godzinę. Jak już troszkę paliwa spalimy, to mamy takie 125. Wszędzie można wyjechać, raczej rzadko się zakopujemy, ale mimo wszystko zdarza się to.
A my życzymy jednak, żeby coś takiego się nie zdarzyło.